Siemaneczko, DrRadian, witam w kolejnym odcinku karcianych przesyłek i dzisiaj na tapetę idzie stary znajomy. Nikt inny, nawet już nie podpisałem, ale nikt inny nie wysyła takich dupnych, za przeproszeniem, kopert. Kto to może być? Kto to może być? Tak, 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 to on, to on, to wielki Kruszyna. 19 Kruszyna 83. Zapraszam na jego kanał, na forum dyskusyjne. Zobaczcie, tutaj jeszcze jedna rzecz, jaką dostałem. Od kogo? Tak, zgadliście. Od Kruszyny. Dostałem kartę, zobaczcie, jak ona jest gruba. Limitowaną kartę z kawałkiem koszulki, w jakiej grał Nikolos i ktoś tam z Denver Nuggets. Niestety nie za bardzo się interesuje koszem, ale sama karta w sobie jest genialna. Coś takiego idzie dorwać w chromie właśnie, którego zresztą będziemy w weekend otwierać. Wszystkich zapraszam. No i co? Dwie przesyłki od Kruszyny do otwarcia. Także Kruszyna, dzięki za to. Dzięki, stary. Jesteś wielki. Wiem, że takie coś też do Sebka poleciało podobnego. I otworzymy najpierw tą większą, bo chyba wiem, co tam jest. Albo po części wiem, co tam jest. Pyk. Tak, wysypiemy wszystko. Aha, dobra. Stary dobry Kruszyna. Pobawimy się trochę. Zgaduj. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dobra, dobra. Sierucha. Kurde, jaka ta koperta jest wielka. Dobra. O, co to tam jest? A, już wiem, co tu jest. Już wiem, co to za przesyłka, moi drodzy. Blister. Blister, który sobie u niego zamówiłem, ponieważ, nie wiem, czy wiecie, w jego miejscowości były, bo już nie ma, blistery z limitkami dwoma, z tego co wiemy. Pierwszym był Thiago Silva, drugą był Fischer z Ajaxu, tak? I dlatego sobie postanowiłem zaryzykować i kupić ten box. Się różni od tych biedronkowych wykonaniem. Ten jest miększy plastik, ten jest twardszy, bardziej jest ten. No i przede wszystkim ma więcej kart. Ten ma 31 kart, ten ma 25 kart, ale cena jest z tego 19,50, tego 13,99, ale w biedronkowych wiem, że nie było Thiago Silvy i Fischera. Chyba że ktoś trafił, to dajcie info. Także to na pewno sobie otworzymy w najbliższym odcinku albo jednym z najbliższych odcinków, tak? Tak to zrobimy. Mamy. No i co mamy? Ale zarąbiste te.
O, bo to jest taśmą jeszcze sklejone. A, to jest jeszcze taśmą. Kurle. Cholerna taśma. Nienawidzę taśmy. Sam jej używam. I to jest coś okropnego. Na szczęście tutaj. Kurna, poradzimy sobie z tym czy nie? Tak. No co to jest? Wow! Kurde, Bayern! <laughs> Magnes na lodówę. <laughs> Nie no, kurde, Kruszyna, coś ci pokażę. Czekaj. Pójdziemy tu. To są magnesy mojego syna. No to nagrywam w kuchni, żeby było lepsze światło. Już wiecie, gdzie nagrywam. I poleci to tu. <laughs> Dobra. Jest git. Mamy magnes. Fajnie, fajnie, fajnie. Zobaczcie, jest tam. Jest. Dobra. Wzięliście kawałek mojej kuchni, ale to nic. Mam dzisiaj dobry humor, więc lecimy. Bundesliga. Wymiana. Kruszyna, wymiana. Euro wiem, że do ciebie jeszcze nie doszło, ale wiesz czemu? Dojdzie, obiecuję. Bazóweczki lecą. Trochę ich jest. Trochę ich jest. Musimy trochę przyspieszyć, bo mam jeszcze jedną przesyłeczkę od Kruszyny. On. Jak ktoś tak ten lubi akcentować. Albo on. Niektórzy tak lubią, no. U nas się tak nie mówi po prostu na Śląsku. Na Śląsku się tak nie godo. Jakby to powiedział mój dziod. Mój ci on, mój ci on. A takie pytanie mam dla was. Taką zagadkę. Kto zgadnie? W antryju na byfyju stoi szolka tyju. Co to znaczy? Kto napisze pierwszy pod tym, ale musi być nie ze Śląska. Jak ktoś jest ze Śląska, to się nie liczy. Ktoś spoza Śląska. W antryju na byfyju stoi szolka tyju. Dostanie ode mnie taki spontan. To i co my tu jeszcze mamy? Nie mam. Dobra, niech jest. To. Te trzy saszetki dostaniecie, jak zgadniecie. Co to znaczy w antryju na byfyju stoi szolka tyju? Tylko adres wysyłkowy musi być inny, spoza Śląska musi być. No i tyle. Dobra, wracajmy. Tu mamy znowu bazuły, bo się rozgadałem, ja pierdzielę. Czekajcie chwilę. Dobra, bazówy, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie.
W antryju na byfyju stoi szolka tyju. Blender, Hummel, Subotic. No, fajnie, super. Dzięki, Kruszyna. Euro dojdzie, mam nadzieję, jak najszybciej. Patrzcie, tych kart jest. <laughs> Te pudełka są fajne. Jest takie pytanie, czy ja muszę ci je oddawać? Daj mi znać, bo bym sobie z chęcią zostawił na jakieś wysyłeczki. Super sprawa. No i co tu jest? Chyba się domyślam, co tu będą. Karty specjalne zapewne. Od Kruszyny, tak? Wow! A to Messi, zobaczcie. Kurde, ja zapomniałem o tym. Ja. Messi, Messi. No, 10 kart Messiego tutaj jest. Dzięki, Kruszynka. Dzięki, dzięki. Super, te karty też były fajne. Mam komplet, jakbyście nie wiedzieli. Mam już, właśnie się wymieniłem za jedną kartę. Czekam tylko na przesyłkę i album zostanie zaprezentowany. Tu zapewne będą karty specjalne z Bundesligi. Kurde, ja nie zdążę znowu. Kurde, ostatnio te przesyłki są za duże. Patrzcie, co mamy. Match winnera. Match winnera. Kolejne match winnery. No, Thiago, Thiago. Ale te karty masz, Kruszyna, w stanie lepszym jak w saszetkach, bym powiedział. Lepszym jak w saszetkach. Wow. Star Szpilery. Zobaczcie, jak to się świeci. Royce jak się świeci. Dzięki, Kruszynka. Dzięki, dzięki, dzięki. Polecam kanał Kruszyny. Robimy zawody na jego pierwsze 200, 200, jak to się <laughs> kurwa odmienia. 200 widzów. Musimy osiągnąć to w tym tygodniu. Zarąbiste. Fajne, fajne. W tym tygodniu Kruszyna. I nagraj coś w końcu, bo mnie cholera chyci prędzej. Dobra. Piękne loga. Stuttgart dzisiaj było w pojedynku i energii. Dzisiaj był. Super karty. Dzięki, Kruszyna. Cacuś glancuś jesteś, wiesz o tym. Cacuś glancuś. Przypominam, w antryju na byfyju. Co to znaczy? 3 saszetki do wygrania. Co to, o kurna. Skądś to wyczasnął. Wow. Jo.
Stary. Zobaczcie, jakie karteczki. Nie będę ich wyciągał z tych folijek, bo szkoda i stan jest idealny. Ja pierdzielę. Kupiłeś te saszetki teraz takie? Patrzcie, Lewandowski. Ale baja, nie? Ne, ne. Costa Fans. Kurna, no super. Dzięki, Kruszyna. Dzięki, dzięki, dzięki. Jesteś, nie muszę mówić jaki. <laughs> Wiem, wszyscy wiedzą, jaki jesteś. Dzięki i pamiętajcie, subskrybujcie jego kanał. Warto. Polecam, trzymajcie się. Dzięki raz jeszcze. Hej.